Witam wszystkich. Dzisiaj ósma część serii Bałwochwalstwo. Jesteśmy dalej w Księdze Powtórzonego Prawa. Piąty rozdział to jest w sumie ta sama część, co czytaliśmy dekalog w drugiej Księdze Mojżeszowej. Jako że to się znalazło w Księdze Powtórzonego Prawa, Bóg to powtórzył ponownie, aby lud izraelski mógł to wprowadzać w życie, żeby tego nie zapomniał, żeby się tego dekalogu trzymał i tych wszystkich praw, co tu jest opisane w piątej Księdze Mojżeszowej. My przeczytamy sobie wersety od 6 do 10, bo to jest akurat ta tematyka, którą poruszamy, ale zachęcam każdego do przeczytania całego rozdziału. A więc jest napisane tak. Jam jest Twój Bóg Jahwe, który Cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał bogów innych oprócz mnie. Nie uczynisz sobie posągu, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, albo na ziemi nisko, lub w wodzie poniżej ziemi. Nie będziesz oddawał im pokłonu, ani służył, bo ja, Twój Bóg Jahwe, jestem Bogiem zazdrosnym, karzący nieprawość ojców na synach w trzecim i w czwartym pokoleniu tych, którzy mnie nienawidzą, a który okazuje łaskę w tysięcznym pokoleniu tym, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. Tak jak żeśmy wcześniej z jednym z tych filmików rozmawiali, jak byliśmy w Księdze Wyjścia, tu jest powiedziane, że Bóg mówi, jeżeli ktoś coś takiego robi, to go nienawidzi. To są słowa Boga. Tu jeszcze raz może to przeczytam. Bo ja, Twój Bóg Jahwe, jestem Bogiem zazdrosnym, karzący nieprawość ojców na synach w trzecim i w czwartym pokoleniu tych, którzy mnie nienawidzą. Jeżeli ktoś jeszcze tkwi w takim postępowaniu, zachęcam, aby przestał to czynić, bo skoro Bóg mówi, że On go nienawidzi, no to jak możemy oczekiwać w późniejszych czasach zmartwychwstania, jeżeli coś takiego czynimy? Dziękuję bardzo.